Metaliczny geniusz Vyse uwalnia płynny metal, aby odizolować, złapać w pułapkę i rozbroić swoich wrogów. Poprzez przebiegłość i manipulację zmusza wszystkich, którzy się jej sprzeciwiają, do strachu przed samym polem bitwy. Co jednak wiemy o nowej agentce i czy faktycznie jest taka niebezpieczna?
History doesn't remember the almosts. We'll be the best, or we'll be forgotten.
Sam zwiastun Vyse przenosi nas do Korei, a dokładniej do Seulu. Jeszcze przed samą misją Sage wspomina o wyjątkowych mocach bohaterki, równocześnie ostrzegając agentów o potencjalnym niebezpieczeństwie. Warto tutaj zwrócić uwagę na reakcję agentów na jedno słowo – potwór. Najbardziej widoczną reakcję ma tutaj Omen, człowiek, którego inni widzą jako potwora i który sam powoli zaczyna w to wierzyć.
Able to do. It's it's like there's some kind of monster. Be ready for anything.
Jego reakcja może wynikać z potencjalnego podobieństwa między nim a Vyse. Oboje na ten czas nie są sklasyfikowani ani jako ludzie, ani jako promieniści. Przez co większość może określać ich właśnie jako potwory. Również voiceliny bohaterów mogą sugerować nam bardzo bliską więź między nimi. Vyse bardzo interesuje się Omenem i darzy go sympatią, co może być zapowiedzią głębszej relacji w przyszłości. Kiedy Vyse staje twarzą w twarz z wrogim Omenem, czy to ze strachu, czy z podziwu, nie myśli o walce z nim, a bardziej patrzy na niego ze współczuciem.
This isn't fair, being forced to fight Omen. But this isn't a fair world. Omen, surely Valorant has the budget to replace those rags hanging off you. I never tire of watching you work, Omen.
Vyse to strażniczka, której zestaw umiejętności został zaprojektowany tak, aby uczynić ją łowcą doskonałym. Każdy, kto nie zachowa ostrożności podczas wchodzenia na jej teren, zostanie natychmiastowo powstrzymany. Jej siła pochodzi głównie z przepływającego przez nią stopu metalu nasyconego promienitem. Vyse manipuluje tym metalem w celu tworzenia użytecznych narzędzi, które są starannie przygotowane, żeby powstrzymać jej wrogów. Co ciekawe, protokół Valorant przeprowadził analizę metalu pochodzącego od Vyse, o czym pisze Deadlock w mailu w patchu dziewięć zero trzy.
Brimstone, analiza stopu, który odzyskaliśmy z tego uszkodzonego pomieszczenia ochronnego, dobiegła końca. Jest dziwny, węglopochodny, ale infuzowany niewiarygodnymi ilościami promienitu. Zdaje się, że anodyzacja to skutek uboczny szybkiej zmiany fazowej, a wystawienie go na działanie skrajnie niskich temperatur całkowicie niweluje jego aktywność. To by tłumaczyło płynny azot. Dam ci znać, jak tylko dowiem się czegoś więcej. Więzienie zaprojektowane przez Klepsydrę było przystosowane specjalnie do Vyse. Wykorzystanie płynnego azotu skutecznie niwelowało jej zabójcze umiejętności, a pomieszczenie odizolowane od całej reszty zapewniało bezpieczeństwo. Oczywiście do czasu. Jak wiemy, Klepsydra na przestrzeni lat skutecznie ukrywała istnienie promienitu przed światem. Abyss jako jedna z ich siedzib jest kopalnią informacji o dawnych czasach radiantów, astralnych strażników i innych żyjących promienistych. Na karcie gracza z kontraktu Vyse możemy zobaczyć moment przechwycenia bohaterki. Klepsydra od zawsze była bezwzględna w swoich działaniach, a Vyse nie odkryła wtedy jeszcze w pełni swojej siły, przez co nie mogła się skutecznie obronić. W voicemailu Jett do Brimstone'a w patchu dziewięć zero trzy możemy dowiedzieć się, że Vyse wszystkie swoje umiejętności poznała dopiero po uwolnieniu się z Abyss.
Hey, good news. We've been able to track the escapee. It led us straight through two more Hourglass hideouts. I'm at the latest one now. Or what's left of it. <laughs> Damn, these Scions didn't stand a chance. What this prisoner did to Hourglass, it's vicious. And she's getting better at it. Mastering her powers as she goes. I don't know if this is revenge or a vendetta or she's just a monster or what. I'm gonna send over some videos of the handiwork. You should brace yourself.
Wróćmy jednak jeszcze do cinematika bohaterki, a dokładniej do walki Vyse z oddziałem Valorant. W tej części cinematika widzimy dosyć ciekawy sposób działania Vyse. Pomimo tego, że bez problemu była w stanie pokonać Jett, nie zrobiła tego. Możliwe, że głównym celem bohaterki nie są postronni ludzie, a właśnie sama Klepsydra, która więziła ją przez bardzo długi czas. Jett w mailu opowiedziała o zniszczeniach i dokonaniach Vyse na innych kryjówkach Klepsydry. Bohaterka chce wymazać ich z historii, tak samo jak organizacja chciała to z nią zrobić.
Co ciekawe, duża część graczy podejrzewa, że Vyse pracowała kiedyś dla Kingdom, jako jeden z naukowców. Sugerować to mogą jej voiceliny, które możemy usłyszeć na mapach przejętych przez korporacje, ale i również w relacjach z niektórymi agentami.
So this is the project that sapped my funding all those years ago. Looks like it worked out well for you, Kingdom. Interverse research causing massive catastrophes. Huh. Imagine that. Why hasn't Kingdom abandoned their headquarters here yet? I would have thought. Huh. So be it.
Wygląda na to, że Vyse pracowała nad różnymi projektami i dosyć dobrze zna Kingdom. Szczególnie interesujący wydaje się jej voiceline nawiązujący do mapy Split. Być może doczekamy się nieco większego rozwinięcia tego wątku. Pracując dla organizacji, Vyse dosyć dobrze zna Viper, a kwestie głosowe bohaterki sugerują nam, że pracowały wspólnie nad bardzo dużą ilością projektów.
So long, Sabine. Oh, Sabine. How did we both change careers and still end up working together? We saved the world once, Sabine. I don't doubt that we can do it again.
Jeśli chodzi o Vyse, to nadal nie mamy wystarczającej ilości informacji na jej temat. Zgaduję, że jej lore będzie rozwijane w dalszych aktualizacjach, o czym będę oczywiście informować Was na bieżąco w lorowych newsach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak było, to pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!